Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie po meczu, zaległym meczu osiemnastej kolejki pomiędzy G K S-em Katowice i Miedzią Legnica. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy dwa zero. Z trybun Przybukowej obserwowało je pięć tysięcy czterdziestu pięciu widzów. Jest, z nami jest już trener Radosław Bella i poproszę go o kilka słów na temat dzisiejszego meczu.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim na początku pogratuluję rywalowi zwycięstwa. Myślę, że w takiej sytuacji, jakiej dzisiaj jesteśmy po meczu, no to najłatwiej byłoby narzekać i, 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 i tylko tutaj zwalać winę na, na piłkarzy, ale nie chcę tego robić absolutnie, ponieważ to ja odpowiadam za, za drużynę. I moja w tym głowa, żeby już w następnym meczu się podnieść, w tym naszym, szczególnie w pierwszej połowie, takim marazmie, myślę, że, że naj, najważniejsze jest to, że już w piątek jest, jest możliwość do rewanżu. Co do samego meczu, jeśli chodzi o nasze bronienie stałych fragmentów gry, jestem bardzo niezadowolony, bo, bo tak naprawdę nie w pierwszym momencie, ale w drugich momentach tych stałych fragmentów gry traciliśmy bramki i, i, i to spowodowało, że przez większą część czasu pierwszej połowy byliśmy wystraszeni i o ile umiejętności można czasem mieć większe, czasem mniejsze, no to ten, ta sfera mentalna się liczy w piłce nożnej, myślę, że razy dwa, jeżeli mamy zespół wystraszony i zespół, który jest pewny siebie naprzeciwko. My dzisiaj w pierwszej połowie byliśmy za bardzo wystraszeni, w drugiej połowie szybkimi zmianami chcieliśmy ratować mecz, co nam niestety się nie udało, bo myślę, że jakakolwiek bramka mogłaby nam dać nadzieję, ale no nie, na nadziei tylko nie możemy, nie możemy opierać swojej gry, musimy się poprawić w wielu aspektach. I na pewno musimy trochę pozmieniać, może pozmieniać troszeczkę w ustawieniu, trochę w taktyce, trochę zawodnikach na pozycjach, bo nie chciałbym tutaj brzmieć bardzo, żeby, żeby moja wypowiedź była jakkolwiek smutna albo pełna załamania, bo tak nie jest, bo przegraliśmy pierwszy mecz po, po ostatnim zwycięstwie, ale faktycznie no nie chcemy takiej Miedzi widzieć jak w pierwszej połowie. Już prędzej Miedź w drugiej połowie, która, która trochę była lepsza, ale niestety nie na tyle, żeby wrócić do gry. I, i, i niestety ten mecz dzisiaj przegrywamy. Myślę, że już w piątek jest okazja do rewanżu i na pewno będziemy chcieli ją wykorzystać.
Przed nami druga część konferencji. Jest z nami <clears throat> trener Rafał Górak, którego poproszę o komentarz do spotkania.
Dobry wieczór. Bardzo, bardzo cenne punkty dla nas niewątpliwie, z wymagającym bardzo rywalem. Natomiast jestem bardzo zadowolony z postawy zespołu. Pierwsza połowa to, to naprawdę moim zdaniem świetna, świetna nasza gra. Druga połowa, chciałoby się ten mecz, można by było powiedzieć, zakończyć trzecią bramką, bo, bo wiadomo, że też Miedź atakowała być może bardziej, bardziej zdeterminowana, czy, czy, czy też taki był nasz zamiar, aby, aby w taki sposób wykorzystać moment do tego, żebyśmy to mi bardzo wysoko już potem ustawioną obronę wykorzystali i zamienili to na trzecią bramkę. To się nam nie udało zrobić, natomiast udało nam się zrobić Czy udało, czy nie udało, to może źle brzmi, ale nie udało. Natomiast wygraliśmy moim zdaniem całkowicie zasłużenie. I to jest, i to jest najważniejsze, bo, bo wiadomo, że dzień i, i urodziny naszego klubu były bardzo ważnym wydarzeniem dla nas i mimo, że przed meczem nie chcieliśmy bardzo dużo o tym mówić, ale już nawet całkiem, całkiem okolicznościowe stroje i to wszystko, co koło meczu było, było bardzo istotnym, istotną sprawą. Pięknie się patrzy na Bukową, jak jest wypełniona, jak dopinguje, jak ciągnie też tych piłkarzy w kierunku wygrywania meczy. Za to bardzo wszystkim dziękuję.